Jak przygotować jeden z najłatwiejszych deserów dla dzieci, kisiel. Naprawdę zachęcam Was do tego, żeby nie kupować kiślu w torebkach, tylko wykonać go samemu, bo jest to równie proste. Do wykonania będą potrzebne nam oczywiście woda przeznaczona dla niemowląt, owoce. Generalnie kisiel możemy wykonać właściwie z każdych owoców sezonowych, a w zimie korzystajmy z owoców mrożonych. Mąka ziemniaczana i dla dzieci po 12 miesiącu miód. Jeszcze wracając do owoców, dla najmłodszych dzieci, kiedy jesteśmy na etapie rozszerzania ich diety, owoce najlepiej jest przetrzeć przez bardzo gęste. Odmierzamy sobie około 20 ml wody, 25, to też wszystko zależy, ile mamy owoców. I czekamy, aż nam woda się zagotuje. A kiedy już nam się woda zagotuje, wrzucamy owoce i gotujemy, aż owoce trochę zmiękną. Do szklanki dosypujemy czubatą łyżkę mąki ziemniaczanej i dodajemy wodę. Przygotowywujemy teraz taką miksturę, dzięki której kisiel będzie miał tą konsystencję, o którą nam chodzi. Na wrzące owoce dodajemy rozrobioną mąkę ziemniaczaną z wodą i mieszamy. I proszę, właściwie kisiel robi nam się w okamgnieniu. Jeszcze chwilkę mieszamy. Czekamy, aż bąbelki powietrza, o właśnie, zaczynają nam tak grać naszym kiślem. Zestawiamy z palnika i przekładamy do miseczek.
Przyłożony kisiel do miseczek zostawiamy do ostudzenia. Dla dzieci po 12 miesiącu, dla wzbogacenia i walorów odżywczych i smakowych dodajemy odrobinę miodu. Smacznego!